Dzień pierwszy. Do naszej kompanii ochotników przybył pułkownik. Powiedział, że kompania będzie wykorzystywana do utrzymywania światowego pokoju i tajnych akcji dywersyjnych. Wszystko to zupełnie nową metodą. Do końca treningu zapewne nikt nie zostanie z nas żywy. Jeśli ktoś się nie zgadza, niech pisze raport. Rozstrzelanie gwarantowane. Ponosimy również pełne koszty pogrzebu, a szczególnie salutów i salwy honorowej. Jesteśmy w szoku. Dzień drugi. Przyszedł nowy sierżant. Będzie się zajmował naszą edukacją. Będziemy poznawać tajne metody i techniki Bułgar Ninja, których do końca nie znają nawet prowadzący. Super tajne. Dla zademonstrowania części tychże sierżant okręcił wokół małego palca trzy metry drutu kolczastego, po czym zjadł hełm kaprala Materacowa. Znów jesteśmy w szoku. Dzień trzeci. Uczymy się szybko kopać jamy. Metodą bobrów. Potem je przeskakiwaliśmy. Pod koniec zajęć każdy potrafił przeskoczyć dziesięciometrową jamę. Dzień czwarty. Odpoczynek. Wisimy przywiązani do spodu pryczy sąsiada z góry. Sąsiad z góry jest pod pryczą. Dzień piąty. Dla stymulacji naszej skoczności sierżant rozciągnął nad jamami drut kolczasty i puścił wysokie napięcie. Piętnastometrowe jamy. Betka dla dzieciaków. Dzień szósty. Uczymy się przeskakiwać przez przeszkody. Z dwumetrowymi nie mamy problemów. Z pomocą naszego mądrego sierżanta, drutu kolczastego, prądu i desek nabitych gwoździami przeskakujemy pięciometrowe przeszkody. W nocy całą kompanią udaliśmy się na wiejską dyskotekę. W końcu płot ma tylko trzy metry. Dzień siódmy. Przyszła brygada saperów i zbudowała siedmiometrową przeszkodę. Również płot jest wyższy, wychodząc z założenia, że człowiek nie jest w stanie poradzić sobie z taką wysokością. Pod przewodnictwem sierżanta, prądu i nabitych gwoździami desek daliśmy sobie radę i z siedmioma metrami. W nocy znów byliśmy na dyskotece. Weszliśmy przez dach. Jak człowiek nie może przeskoczyć siedmiu metrów, może je przelecieć. Przy wydatnej pomocy paliw płynnych. Dzień ósmy. Uczymy się pełzać po ścianach. Nie jest tak łatwo jak za pierwszym razem. Sierżant twierdzi jednak, że nawet osioł potrafi się nauczyć pełzania po ścianach. Dzień dziewiąty. Pełzamy całkiem nieźle, ale są upadki. Sierżant rozłożył deski nabite gwoździami na sali ćwiczeń. Spadł na nie szeregowy Bimberiew. Gwoździe się powyginały, Bimberiew nie ucierpiał. Wieczorem wymieniliśmy dwie baryłki ropy na cztery butle miejscowej śliwowicy. Szczerze mówiąc, nafta smakowała lepiej. Relaks. Dzień dziesiąty. Pełzamy już prawie profesjonalnie, naszym zdaniem, po ścianach. Kapral Materacow ma lęk wysokości i z poziomu szóstego piętra zaczyna wymiotować. Nie spada jednak, gdyż sierżant obiecał, że mu rozerwie dupsko.
Dzień jedenasty. Wzięli się za dyscyplinę. Do obozu przyjechał komendant naszego okręgu wojskowego, kapitan Driewnow. Rozkazał sierżantowi rozstawienie pułapek celem łatwiejszego wyłapania uciekających w nocy. Sierżant obiecał, że osobiście rozerwie dupsko każdemu, kto wpadnie w pułapkę. Nie jest dobrze. Dzień dwunasty. Sierżant nadszedł z całkiem siną facjatą. Wpadł we własną pułapkę, którą wcześniej odnalazł szeregowy Durszlakow i przedstawił w jego zdaniem ciekawsze miejsce. Cały dzień się zastanawialiśmy, jak sierżant sam sobie rozerwie dupsko. Nie doczekaliśmy się. Być może zrobił to w toalecie. Nocą udanie poszukiwaliśmy dalszych pułapek. W poczet naszych trofeów zaliczyć można sześć min przeciwpiechotnych, dziesięć automatów kałasznikow, trzy wyrzutnie granatów ręcznych, pięć pistoletów i moździerz. Nie ociągając się, przestawiliśmy pułapki w ciekawsze, naszym zdaniem, miejsca. Dzień trzynasty. Sierżant wpadł w trzy pułapki i wygląda jak świeżo malowany kameleon. Na apelu głośno wspominał rodziny całej kompanii. Wieczorem uczyliśmy się rzucać łyżkami i widelcami, bo jak powiedział sierżant, nożem może rzucać nawet skończony idiota. Jutro będziemy się uczyć rzucania parasolami. Dzień czternasty. Rzucaliśmy bułgarskim parasolem. Przebija pięciocentymetrową deskę z odległości siedemdziesięciu metrów. Sierżant zaprezentował to samo ćwiczenie z odległości stu metrów. Koniec końcem jest specjalistą. Powiedział nam, że są parasole całe z tytanu ze specjalnym, nierwącym się materiałem, które spokojnie przebijają pustaki z odległości dwustu metrów. W nocy uciekliśmy z jednostki i wypróbowaliśmy radioaktywny bumerang na jakimś kurniku. Dzień piętnasty. Z samego rana przyszedł dowódca i powiedział, że do kurnika jednego z wieśniaków wleciał meteoryt, przebił ścianę, zabił trzy kury i wyleciał oknem. Zwłoki kur nie nadają się nawet do identyfikacji. Ich pióra wieśniak postanowił przekazać na Międzynarodowy Fundusz Wspierania Pokoju Światowego. My oznajmiliśmy dowódcy, że u nas jest spokojnie. Dzień szesnasty. Uczymy się być niewidzialni dla wrogów. Podzieliliśmy się po dwóch i graliśmy w drużynowego chowanego. Dzień siedemnasty. Uczymy się być nie tylko niewidzialni, ale i niesłyszalni dla wrogów. Doświadczony w tych sprawach sierżant przywiązał nam dzwoneczki do nóg. Po kilku stymulujących kopniakach opanowaliśmy tę sztukę na tyle dobrze, że ktoś ukradł sierżantowi papierosy. Wyjaśniliśmy, że to szeregowy Bimberiew i że na dodatek wypalił pół paczki sam. Sierżant się zdenerwował i bluźnił po nindziańsku i w kilku innych językach. Przez dwie godziny robiliśmy konspekty z tych przekleństw. Wszak trzeba wiedzieć, jak się zachowywać gdzieś poza granicami naszego kraju wśród obcych wszelkiej maści i narodowości. Dzień osiemnasty. Uczymy się rzucać shurikenami w ruszające się przedmioty, aluminiowe talerze z kantyny. W pewnym momencie przeleciało stado dzikich kaczek. Postanowiliśmy spróbować. Zabiliśmy dwieście sztuk. Później dopiero się zastanowiliśmy, co począć z taką ilością mięsa. Sprzedaliśmy je w wiosce. Kupiliśmy szampana i zwyczajem ninj piliśmy za spokój dusz pokonanych dziś przeciwników. Dzień dziewiętnasty. Zorientowaliśmy się, że nasz zapas paliw płynnych znacznie się uszczuplił i potrzeba zekonomizować zużycie. Wieczorem trening szybkiego skręcania turbanów.
Dzień dwudziesty. Przyszedł sierżant. Oznajmił, że dzisiaj przejdziemy sprawdzian w terenie. Po pierwsze dla uzupełnienia podstawowych zapasów, po drugie dla sprawdzenia materiału. Chyba chodziło mu o nas. Zadanie bojowe polegało na niedostrzeżonym dostaniu się na pole należące do współpracującej z nami wspólnoty rolnej i zebranie pół hektara ziemniaków i kapusty. Zadanie wypełniliśmy. Chyba nawet przepełniliśmy. Dzień dwudziesty pierwszy. Z samego rana przyszedł przedstawiciel kooperującej z nami wspólnoty rolnej, cały roztrzęsiony, bełkocząc niezrozumiale. Po procedurze sierżanta składającej się z wypicia dwóch setek śliwowicy na głodnego, udało nam się dowiedzieć od chłopa, że w nocy na jego osobistym polu hulały siły nieczyste. Zniknęły wszystkie owoce. Dziesięć owczarków kaukaskich pilnujących sadu nic nie widziało i nic nie słyszało. Żeby chłopina z głodu nie umarł, podrzuciliśmy w nocy połowę zbiorów. Chyba pierwszy raz sierżant jest z nas dumny. Tylko Bimberiew musiał karnie rozplatać drut kolczasty, bo znowu sierżantowi zginęły papierosy. A ta szuja nawet się nie podzieliła. Dzień dwudziesty drugi. Do dowódcy znów przysiadł wieśniak ze wspólnoty. Cały jakby w malarii. Po pięciu śliwowicach na głodnego powiedział, że w nocy wydały owoce cały sad i pole arbuzów, a na środku całego terenu wyrosła dwudziestometrowa choinka. Pięciu w pełni uzbrojonych policjantów pilnowało okolicy i nikt nic nie widział ani nie słyszał. Kapitan obiecał pomoc w wyjaśnieniu zajścia. Okazało się, że choinka jest dziełem szeregowego Kacowa, który postawił ją tam celem zmylenia potencjalnego przeciwnika. Dzień dwudziesty trzeci. Dzisiaj sierżant nas pochwalił. Powiedział, że nawet tacy idioci potrafią nauczyć się czegoś przydatnego. Nie potrafimy co prawda pełzać jak muchy po ścianach, ale w końcu jesteśmy jeszcze niedouczeni, niewtajemniczeni w pełni w sztukę Bułgar Ninja. Dla treningu sierżant przykleił do sufitu dwieście pięćdziesiąt much. Musieliśmy odklejać sztuka po sztuce. Dzień dwudziesty czwarty. Ktoś z kompanii nieopatrznie zapytał sierżanta, jakie pistolety i karabiny preferują ninja. Sierżant buchnął niczym piec hutniczy i przez trzy godziny wykładał lekcję o tym, jak to ninja z pomocą jednego gwoździa jest w stanie zdziesiątkować dwa bataliony piechoty. Sierżant ma ciężką rękę, wiemy to, i na pewno nie przesadza. Kończąc dodał, że pistolety tylko ściągają prawdziwym ninjom spodnie. W tajemnicy powiedział, że dobrze rzuconym taboretem można strącić helikopter. Naturalnie dla pewności najlepiej rzucić dwoma, jednym w dziób, drugim w ogon. Dzień dwudziesty piąty. Uczymy się władać bronią białą. Wykorzystujemy do tego drewniane klamki. Na koniec dnia sierżant pokazał nam prawdziwy miecz. Dał nam potrzymać. Ja nawet sprawdziłem go zębami. Prawdziwy. Dzień dwudziesty szósty. Kontynuujemy ćwiczenia z bronią białą. Sierżant zademonstrował nam, jak szybko zdjąć skórę z królika za pomocą ostrza do golenia. Później my trenowaliśmy. Mięso zebraliśmy i na kolację było królicze w potrawce. Piliśmy za spokój dusz pokonanych dzisiaj przeciwników. Wieczorem pełzanie po ścianach i zabijanie much. Dzień dwudziesty siódmy. Uczymy się rzucać pociskami z pistoletu Makarow. Pod koniec dnia Durszlakow na tyle dobrze to opanował, że trafiał w środek tarczy ze stu metrów. Prawdziwy ninja. Sierżant kazał przygotować większe tarcze, bo niedługo będziemy trenować z moździerzami.
Dzień dwudziesty ósmy. Ciężki dzień. Rankiem sierżant i kapitan przynieśli cały worek pustych, niezwrotnych butelek. Dla treningu tłukliśmy je, miażdżąc je w dłoniach. Potem czołgaliśmy się po resztkach szkła na golasa. Wieczorem sierżant tajemniczym głosem kazał nam się stawić w sali treningowej z przyborami do widzenia w nocy. Zaczyna się prawdziwa część treningu w sztuce Bułgar Ninja. W całkowitych ciemnościach zebraliśmy się wokół sierżanta, a on nam powiedział podstawową zasadę sztuki. Zaszokuj przeciwnika. Kazał Bimberjewowi zaatakować. Bimberjew zamachnął się ręką. Sierżant odstąpił krok, po czym zaczął wykonywać dziwne ruchy. Przypominały kankana, ale nogę wywijał na boki, a czasem do tyłu. Bimberjew gapił się na niego jak na wariata. Sierżant postąpił krok w lewo i zdrowo kopnął go w jajca. Przeszedł za jego plecy i przy pomocy onucy pokazał nam technikę duszenia. Bimberjew upadł, sierżant wykonał podwójny piruet i przebiegł przez sufit i stanął po drugiej stronie sali. Jesteśmy w szoku. Sierżant puścił nam muzykę i zaczęliśmy od kankana. Trenowaliśmy całą noc. Dzień dwudziesty dziewiąty. Przyszedł przedstawiciel wspólnoty. Bardzo roztrzęsiony. Opowiedział nam, że rano w jego szopie na króliki pasły się owczarki kaukaskie. Po standardowej procedurze sierżanta odszedł uspokojony. Zdaliśmy test z kamuflażu. Cały dzień trenowaliśmy układanie języka do celowania i strzelania w muchy śliną. Sierżant powiedział nam, że po solidnym treningu z plujęciem można zabić słonia. Dzień trzydziesty. Uczyliśmy się pełzać po ścianach i sufitach wyłożonych lustrami, metodą much, nie dotykając ścian tułowiem. Dobrze, że jesteśmy wytrenowani w upadaniu na gwoździe, więc nie było strasznie. Wieczorem było nudno, wszystkie muchy uciekły. Urządziliśmy więc polowanie na karaluchy przy pomocy przyborów do widzenia w nocy. Dzień trzydziesty pierwszy. Złapane karaluchy pomalowaliśmy na niebiesko z zielonymi plamkami i sprzedaliśmy je w sklepie zoologicznym jako egzotyczne pająki z Karaibów. Poprawiło to stan naszych paliw płynnych. Wieczorem świętowaliśmy pierwszy miesiąc treningu. Dzień trzydziesty drugi. Kosimy trawniki. Gołymi rękoma, bo jak powiedział sierżant, każdy idiota może kosić kosiarką. Dzień trzydziesty trzeci. Przyszedł przedstawiciel trzęsącym się głosem powiedział, że jego gołębie zwariowały, zrobiły pokaz striptizu. Spytał, czy ma je zabić łopatą, czy czekać na wieczorny meteoryt. Po procedurze wyjaśniliśmy mu, że ptaki rozchorowały się na powietrzną schizofrenię, a w naszym gronie dochodziliśmy, kto dał gołębiom marihuanę do dziobania. Kacow się przyznał. Dzień trzydziesty czwarty. Trening w zaawansowanym kamuflażu. Bimberjew przebrany za bociana zjadł trzy kilo żab. Wymiotował całe popołudnie. Długo i boleśnie. Durszlakow przebrał się za samca niedźwiedzia i przeleciał wielką niedźwiedzicę. Wieczorem czekała przy portierni z pięcioma dzbanami miodu i trzema owcami.
Na kolację nieziemskie szaszłyki. Dzień trzydziesty piąty. Z samego ranka znów zjawił się znany nam przedstawiciel. Ze łzami w oczach powiedział, że zniknęła cała jego pasieka i wszystkie owce, jakie miał. Jako że jest to nasz ostatni dzień szkolenia w bazie, poczęstowaliśmy człowieka owczym mięsem. Sierżant ze względu na zakończenie etapu wygłosił patetycznie przemówienie i sprezentował naszej kompanii prawdziwy miecz ninży. Podobno trzymał go sam Connor MacLeod z klanu MacLeod. Nieźle. Dzień trzydziesty szósty. Spaliśmy do obiadu. Koło południa przyszedł porucznik i nas obudził. Zebraliśmy bagaże i byliśmy gotowi do drogi. W celu pełnej konspiracji podróżowaliśmy wagonami chłodniami do naszego celu. Poligon blisko wsi Dziwnowo. Dzień trzydziesty siódmy. Dotarliśmy na miejsce, po rozpakowaniu bagaży trenowaliśmy chrapanie synchroniczne na naszych pryczach. Dzień trzydziesty ósmy. Przyszedł jakiś podpułkownik i powiedział, że jest dowódcą poligonu. Poinformował nas, że będziemy przyswajać obsługę armijnych środków transportu. Po apelu przyszli instruktorzy i rozdali nam motorynki. Później przeprowadzili wykład na temat są trzy rodzaje motorynek. Trzykołowe dla dzieci i starców, dwukołowe dla ludzi normalnych i jednokołowe dla profesjonalistów. Prawda, tak jest, że jednonodzy piechociarze uciekają najszybciej. Bardzo fajnie sobie pojeździliśmy. Tyle, że instruktorzy ciągle krzyczeli, że słupy telegraficzne trzeba omijać, a nie przez nie przejeżdżać. Dzień trzydziesty dziewiąty. Instruktorzy rozciągnęli grube sznury wzdłuż drogi. My się nie przestraszyliśmy i przegryźliśmy je w ruchu. Jak prawdziwi Bułgar ninja. Dzień czterdziesty. Uczyliśmy się przeskakiwać przez ściany. Kacow tak się rozpędził, że przejechał przez ceglaną ścianę. Reszta przeskakiwała, trzymając motorynki w zębach. Instruktorzy płakali. Ze wzruszenia. Dzień czterdziesty pierwszy. Instruktorzy postanowili zapoznać nas z powietrznymi środkami transportu. Zabrali nas do hangaru z helikopterami. Bimberiew sprawdził śmigło ogonowe zębami, po czym odgryzł antenę. Nic z prowadzących nie zauważył. Dzień czterdziesty drugi. Zaczęliśmy naukę obsługi helikopterów. Są one absolutnie nowe i nikt wcześniej nimi nie latał. Okazało się, że łopaty śmigieł są tytanowe i nie odkształcają się przy ugryzieniu. Instruktor zaczął trzygodzinny wykład o fizycznym aspekcie teorii lotów helikopterami. Po trzech godzinach Kacow, któremu znudziło się spanie, przerwał mu w pół zdania słowami, że dla nas ważne jest, za którą rączkę się trzymać podczas lotu, bo przecież prowadzić śmigłowiec potrafi nawet idiota. Dzień czterdziesty trzeci. Instruktorzy wyjaśniali nam przeznaczenie akumulatorów w śmigłowcu. Kacow od razu spytał o przeznaczenie czterech czerwonych wajch w kabinie transportowej. Wyjaśniono nam, że służą do awaryjnego rozruchu śmigieł w razie awarii silnika. Później pięć godzin trenowaliśmy kręcenie wajchą.
Dzień czterdziesty czwarty. Dziś trenowaliśmy start helikopterem. Zaraz po wylocie obróciłem śmigłowiec do góry płozami. Instruktor z powodu szybkiej zmiany pozycji kompletnie stracił orientację w terenie i strasznie się zestresował. Z kieszeni wyciągnąłem piersiówkę i pokazałem mu, na czym polega procedura naszego starego sierżanta. Chłopina szybko się uspokoił i wylądował bezpiecznie. Dzień czterdziesty piąty. Czarny wtorek dla Bimberjewa. W czasie lotu połamał drążki do sterowania i w kwestii lądowania wynikły nagłe problemy. Niestety musieliśmy strącić maszynę. Dwoma taboretami. Jednym w dziób, drugim w ogon. Ech, gdyby tylko sierżant mógł nas teraz widzieć. Dzień czterdziesty szósty. Uczymy się latać w szyku. Dlaczego? Nikt nie jest nam w stanie tego wytłumaczyć. Później trening w lataniu w trudnych warunkach. Latanie slalomem między drzewami to super zabawa. A też i przydatna. Nasiekliśmy hektar drewna na zimę. Dzień czterdziesty siódmy. Dziś atakujemy cele naziemne. Kacow imitował syrenę, drąc się tak głośno, jakby co najmniej nasz stary sierżant rozrywał mu dupsko. Niestety pomyliliśmy się i zamiast szarżować nad poligonem, zaatakowaliśmy pobliską fermę strusi. Błąd wyszedł na jaw, kiedy zobaczyliśmy stado jakichś ogromnych, zmutowanych, zdaniem niektórych z nas kur, panicznie uciekających przez okno stodoły. Dzień czterdziesty ósmy. Przyszedł pułkownik, zły jak cholera. Powiedział, że z powodu przerażenia męski struś został impotentem. Wyraziliśmy współczucie. Poradziliśmy mu, żeby wysłał strusia na kursy treningu psychicznego prowadzone metodami Zygmunta Freuda. Hehe. Dzień czterdziesty dziewiąty. Kończymy szkolenie w poruszaniu się pojazdem latającym. Wieczorem zrobiliśmy mały bankiet. Później, żeby nie wyjść z wprawy, pełzaliśmy po ścianach. A i much było pod dostatkiem. Następnego ranka czekał na nas poligon strzelecki. Dzień pięćdziesiąty. O świcie, zachowując bezwzględne bezpieczeństwo, zamaskowani jako trytony, popłynęliśmy pobliską rzeczką na poligon. Od razu po przybyciu wyznaczono nam instruktora. Pokazał swoje umiejętności splunięciem, wybijając oko przebiegającemu trzydzieści metrów od nas Karoluchowi. Jesteśmy pod wrażeniem. Ale niedużym. Dzień pięćdziesiąty pierwszy. Trenowaliśmy strzelanie z pistoletu. Nogami. Rękoma nawet każdy idiota by potrafił. Tak czy inaczej nuda. Trochę później zauważyliśmy, że pistolety można wykorzystywać jako bumerangi. Kiepsko, ale latają. Dzień pięćdziesiąty drugi. Pokazali nam automat Kałasznikow. Z punktu widzenia bułgarskiego ninży całkiem niezła maczuga. A jeśli dobrze zakrzywić nóż zatknięty na lufie, można tym kosić siano. Dla królików. Dzień pięćdziesiąty trzeci. Dzisiaj trening w rozkładaniu i składaniu karabinu na czas. Kacow z trzech karabinów różnych złożył coś, od czego instruktor ciężko westchnął. Wieczorem ćwiczyliśmy strzelanie z pancerzownicy. Strzały trzy. Bimberjew próbował trafić w oko wiewiórki. Udało mu się. Przy przeszukiwaniu strzelnicy znaleźliśmy kilka ogonów. Jeden świński, ale mięsa nie było. Dzień pięćdziesiąty czwarty. Trening w strzelaniu miotaczem min. Niezauważenie umieściliśmy na wierzchu miny wiewiórkę. Przy wystrzale mina poleciała w jedną stronę, a wiewiórka w drugą. Nasz instruktor z mądrym wyrazem twarzy stwierdził, że to mina rozdzielająca się. Z podwójną głową.
Dzień pięćdziesiąty piąty. Wykłady z użycia artylerii. Tylko teoria, bo instruktor bał się wyników naszych ewentualnych ćwiczeń praktycznych. Wieczorem przyniesiono nam list od starego sierżanta. Pisze w nim, że za nami tęskni, bo nowa grupa to idioci, którzy nie potrafią nawet spadać na deski z gwoździami. Połowę zapasu paliw płynnych wypiliśmy za zdrowie sierżanta. Dzień pięćdziesiąty szósty. W końcu pozwolili nam wejść na czołgi. Durszlakow wszedł pierwszy i od razu zaczął jeździć w kółko, zakręcając na ręcznym. Po trzech okrążeniach uniosły się tumany kurzu. Zatrzymał się. Widoczność stała się tragiczna, więc przestał się popisywać. Z powodu klaustrofobii i niezbyt dobrze działającego osobistego aparatu stabilizującego, wynalazek naszych naukowców, bułgarskich naukowców, Durszlakow przeraźliwie zwymiotował na urządzenia elektryczne w wieżyczce. Zrobiło się krótkie spięcie, co uruchomiło instalację przeciwpożarową. Instruktor wygramolił się z pojazdu z odmrożeniami do łokci. Wieczorem Durszlakow regulował osobiste urządzenia stabilizujące, tańcząc na sznurku rozciągniętym na podłodze. Dzień pięćdziesiąty siódmy. Strzelaliśmy z czołgów! Przejeżdżając obok krzaków, Kacow zauważył jakiś ruch. Wygarnął pociskami ogłuszającymi. Z zarośli z dzikim krzykiem wybiegła niedźwiedzica z lornetką przyciśniętą do klatki piersiowej, wyrywając sobie kępy sierści. Z początku pomyśleliśmy, że to stara znajoma Durszlakowa. Dogoniliśmy ją. Okazało się, że to nie niedźwiedzica, tylko arabska terrorystka, wysłana do nas z tajnego centrum szpiegowskiego w Pieroganie. Poddaliśmy terrorystkę ciężkim torturom. Na początek wyskubaliśmy pincetą włosek po włosku jej wąsy. Potem obcięliśmy jej pazury i zmyliśmy lakier. Kiedy zabraliśmy się za las łonowy, nie wytrzymała i do wszystkiego się przyznała. Zapisaliśmy zeznania. Wysłaliśmy też Kacowa do lazaretu na badania. Terroryści to coś bardzo niebezpiecznego. Mogą przenosić broń bakteriologiczną.